Tam byłam klientem do wydojenia, tutaj jestem człowiekiem do pomocy. Cześć, jestem Wiesława. Różnica w podejściu złamała mi serce. W płatnym kursie zapłaciłaś, to teraz sobie radź. Pytanie? To nie było w pakiecie. Problemy? Kup droższy kurs. Byłam numerem w bazie klientów. Znasz to? W darmowej akademii? Jak możemy Ci pomóc? Pierwsze pytanie. Każde pytanie ważne i zasługuje na odpowiedź. Problemy? Rozwiązujemy razem. Jestem osobą z własnymi celami i marzeniami. Dlaczego taka różnica? Gdy nie ma nacisku na zysk, można skupić się na człowieku. Co to zmienia? Lepsza jakość nauki, czuję się bezpieczniej, więcej motywacji. Ktoś naprawdę ci kibicuje. Szybsze efekty, dostajesz pomoc, gdy potrzebujesz. Mniej frustracji. Prawdziwe wsparcie, nie tylko sprzedaż. Pokazuję ci tę szansę, bo wiem, jak to jest być traktowaną jak bankomat. Też tak miałam. Dla kogo to jest? Dla osoby, które czują się wykorzystane przez płatne kursy. Też tam byłam. Ludzie szukający prawdziwego wsparcia. W nauce. Wszyscy, którzy chcą być traktowani jak ludzie. Korzyści. Podmiotowe traktowanie. Jesteś ważna jako osoba. Rzeczywiste wsparcie, nie tylko do momentu płatności. Budowanie relacji zamiast transakcji. To moje osobiste doświadczenie. Napisz Akademia, jeśli chcesz darmowy dostęp do tej społeczności.